Witam kochani, dzisiaj będę robiła chlebek na maślance, ale będzie pszenno-żytni. Kochani, teraz muszę ciasto troszkę ręcznie wyrobić. Ono będzie takie troszkę klejące. To jest ciasto na maślance. Chwilę wyrobię ręcznie i do wyrastania. Uformowałam sobie taki bocheneczek, a tutaj mam ten żaroodporny garnek. Teraz poddaję troszkę mąki, przekładam chlebek do niego, posypię odrobiną mąki, przykryję i zostawiam na jakieś 30 minut. W tym czasie nagrzeję piec na 200 jakieś 10 stopni. Kochani, chlebek wyrasta sobie, ale coś mi pęknął, ale to nic. Ja go przekroję, tak? To jeszcze muszę ponacinać go delikatnie. Piec nagrzany na 215 stopni. Wkładamy go teraz na 30 minut pod przykryciem. Przykrywamy i na 30 minut na 215 stopni. Minęło 30 minut. Zobaczcie, jak chlebuś wygląda. Zdejmuję teraz pokryweczkę. Zmniejszam temperaturę na 200 stopni i wkładam go jeszcze na jakieś między 20 a 25 minut. No i nasz chlebek gotowy. Zostawimy go dosłownie na 5 minut i wyjmiemy z tej foremki. I kochani, chlebek przestygł. Kroję go na pół, ale w ten sposób go pokroję. Przekroję na pół, bo jedną połówkę od razu zamrażam. Później będzie jak świeżutki po wyjęciu z zamrażarki. Ops, tu się krzywo troszkę tu ukroję. A nie szkodzi, wyrośnięty ładnie. To kawałeczek musimy sobie ukroić. Wyrośnięty. No zaraz zobaczymy, jak smakuje. Chcesz piątkę, kochanie? Czy nie, ten kawałeczek, bo jesteśmy przed obiadem, to tylko chcemy spróbować.
Obojętnie, cokolwiek. Spróbować, jak smakuje.
Tylko posmaruję kremowym serkiem, proszę.
Chlebek. Chlebek zrobiony troszkę inaczej, tak?
Pszenno-żytni.
Chlebek pszenno-żytni.
Próbujemy, jak smakuje.
Próbujemy, kochani. Wygląda ładnie, pachnie przepięknie.
Pyszny. Będziemy dodawać jednak mąkę żytnią.
Pierwsza klasa.
Fajny, taki lekko żytni.
Nadaje się do wszystkiego.
Tą połówkę od razu mrożę. Pyszny chlebek.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Naprawdę dobry.
Trzymajcie się i do następnego.
Na razie. Pycha chlebuś.